Witajcie, kochani. Przychodzę z nowym rokiem z życzeniami dla nas. Dla nas, abyśmy już od początku poczuli energię jedności i połączenia. Abyśmy byli w świadomości zjednoczenia. Stare porzekadło mówi: w zdrowym ciele zdrowy duch. A ja wam powiem, że jest dokładnie odwrotnie, gdyż to zdrowy duch manifestuje zdrowe ciało. Moje dla nas życzenia na nowy dwa tysiące dwudziesty trzeci rok nie będą tradycyjne. A dlaczego? Bo takie być nie mogą. Płynąc z kochającej przestrzeni serca. Moje dla nas życzenia nie będą też tendencyjne, bo takie być nie mogą. Z racji czasów, w jakich obecnie żyjemy. Jakie to czasy? Mówię dużo poprzez moje filmy nagrywane w ostatnich latach, zamieszczane tu na moim kanale. A więc, żeby nie było tradycyjnie i tendencyjnie, jak do tej pory, nie życzę nam zdrowia, bo wiecie, jak to było z przygodą na Titaniku. Kiedy to wszyscy byli zdrowi, tylko szczęścia im zabrakło. Ale i tego szczęścia nam również nie życzę. Ani powodzenia, czy pomyślności, jakich to zwykliśmy życzyć sobie dotychczas. Dlaczego nam tego nie życzę? Ano dlatego, że tego wszystkiego potrzebuje nasza stara, egotyczna świadomość. Świadomość starego świata iluzji i sztucznej fikcji.
Świata coraz większymi krokami odchodzącego z czasoprzestrzeni wszechświata, ustępując miejsca dla świata prawdy, świata rzeczywistości z wyższych wymiarów życia, doświadczania. Więc na tę nową czasoprzestrzeń, na jej energii przeżywanie, życzę nam rozpoznania tej jedynej, dającej ukojenie i odpoczynek prawdy. Życzę nam rozłożenia się niczym na milutkim łóżeczku w cieplutkiej, mięciutkiej z miłości i jej obfitości utkanej pościeli. Życzę nam tego nie po to, by spać, ale by trwać w spokoju, niezmiennie i wiecznie. Żeby po prostu tu być i żyć w tej miłości i tą miłością, by się nią stać. Życzę nam, dla każdego z nas, rozpoznania w sobie prawdziwej natury naszego stworzenia. Życzę każdemu odkrycia dla siebie własnych, niepowtarzalnych, jedynych w swoim rodzaju zdolności, talentów, umiejętności. Najpierw odkrycia ich, po czym obudzenia chęci i woli w sobie, dzielenia się nimi z innymi, uczestnicząc we wspaniałym dziele współtworzenia przestrzeni rzeczywistości, dzięki której będziemy doświadczać życia ze świadomością wolności od poczucia lęku, strachu, ograniczenia i ciągłego braku. Życzę nam współtworzenia przestrzeni rzeczywistości, dzięki której będziemy doświadczać życia ze świadomością boskiej, wiecznej miłości, mądrości i mocy, boskiej obfitości pełni. Życzę nam wszystkim doświadczenia życia w taki sposób, aby było ono uśmiechem, tańcem, radosną, wspaniałą zabawą, dziecięcą zabawą, pełną zachwytu pięknem, jakim jest cud tworzenia, a w rzeczy samej cud istnienia podarowany nam przez naszych odwiecznych boskich rodziców, niebiańskiego Ojca i ziemskiej Matki. Na ten nowy rok życzę nam, abyśmy zawsze, w każdej chwili mieli świadomość, że nie pocierpienie, mękę, zniewolenie, poczucie ograniczenia i braku tu przyszliśmy, ale że przyszliśmy tu, zeszliśmy tu właśnie w te czasy, po przejawianie się w pełni obfitości miłości. Po to, aby ją czuć, aby nią żyć i nią być. Być każdy dla siebie samego, a tym samym dla innych, dla świata, w którym żyjemy, aż po cały wszechświat, po wszystkie istoty, z którymi jesteśmy tu we wspólnym dziele, we wspólnym akcie współtworzenia, doświadczając siebie wzajemnie w miłości, w miłości tej jedynej, prawdziwej, boskiej miłości. Do zobaczenia, do usłyszenia w tym rozpoczynającym się nowym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Kocham Was i pozdrawiam z miłością i światłem. Pa, pa.